I witam was wszystkich ponownie, znowu z tej strony Hehemoth, kolejny odcinek kolejnej arenki, są tu nagrywane dwie pod rząd, nie wiem czy wlecą tego samego dnia, być może tak zrobię, że jedną wrzucę z rana, a drugą wieczorem. Pjek chciał rewanż, będzie rewanż, a tym samym będę puszczał soundtrack z Wiedźmina trzy na rewanż tej niemieckiej gry. No dobra, poprzednia gra poszła całkiem płynnie, całkiem sprawnie, zobaczymy jak pójdzie nam druga. I co? I mamy powtórkę z rozrywki, nasrało lochu. No i co? Od razu loch do Kasioka. Usuwamy loch, bo nie można... Nie można tutaj szanować lochu. Loch, loch nie dostał nerfa, więc usuwamy. Proste, proste. Reszta matchupów jest całkiem ok, mi się wydaje. Mm, tutaj mamy Kraśka na Heaven. Całkiem grywalny matchup, szczerze mówiąc. Krasiek na Elfa. O, trochę nie lubię. Trochę nie lubię, ale bardziej chyba nie... Nie, tego nie lubię bardziej. To jest jeszcze grywalne, nie? To jest jeszcze uważam za dość grywalne, ale tego na przykład, tego bardziej nie lubiłem. Ale ogólnie nie jest źle. Słuchajcie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No i mamy. I co ma? Alaryka. Aha. Aha, Alaryk. Dobra. Understandable, have a great day, tak mawiają. Yy, jakie mamy runy? Battle Rage, Zmartwychwstanie, Elemental Immunity, Egzorcyzm i Szarża. Ale smród! Prawka, Haste, Deflect Missile. Gramy światło. Prawka, Haste, Deflect Missile. No, no słuchajcie, no. Jakie ładne arty. Jak na razie, jakie ładne arty. Jest łuk. Ale jest ścieżka, ale jest ten, Markala. O, jest wolumin magii przywołania. Kijogra. Ty no, światło z taczką? Światło z taczką, ale czy z atakiem? Pokaż mi kras Kraśka. E, tak, musi być atak do taczki. Co ja gadam? Co ja gadam? Musi być do taczki atak. Jeszcze tylko mistrz odwołania. Fantastycznie, tak, tak jak trzeba. Mhm. No i wydaje mi się, że możemy już iść dalej, bo raczej mamy wszystko, co potrzebujemy i nie ma sensu rolować. Łucznictwo poproszę. Machiny wojenne w sam raz. Balacha w sam raz, ale def jest też potrzebny. Mm, dobra, weźmy już tego defa. Daj mi tą balachę. E, unik, ochrona, lo loga. Szturm T P. Ej, szturm T P, ludzie. Szturm T P. Dostałem logę. E, dostałem logę, to zmieniamy troszeczkę koncepcję i tu będziemy mieli troszeczkę inaczej to zagrane. E, gdzie jest Krasiek? Mm, szturm T P to jest znajdowanie drogi po prostu. Dobra, i trzeba w takim wypadku iść atak, zrezygnować z machin. E, mógłbym nawet się pokusić. Muszę zobaczyć, czy mam ten. Mhm. Daj mi na razie lepszą znajomość runów.
E, daj mi lepszą logistykę. Jest znajdowanie drogi. Fantastycznie. Jakie mam? dwa cztery siedem dwa. Mam świetne staty niebojowe. Jakie ja mam spele zniszczenia? Jest Circle of Winter i jest Deep Freeze. Okej, ale i tak mi zależy na czymś innym. E, więc rezygnujemy na pewno z machin. I z tego, a później będziemy musieli wyrzucić to światło. Tak mi się wydaje, że to światło wyrzucimy. Szturm teleportu musi być, nie ma co. Chociaż mogę zagrać światło na lejta po szturmie dobrym. Ochrona raczej nie, ale potężniejsze runy już zdecydowanie tak. Mm, szał bitewny to jest must have w takim buildzie. dwa cztery siedem dwa. No nie podobało mi się, że mi tyle spell, spell powera dało. I że nie mam jak wyrzucić tego światła, ale też nie będę w nie inwestował. Mm, unik na pewno, bo to jest spazaryk. Ekspercka znajomość runów. Must, must have, must have. E, daj mi lepszy atak. Czy ja potrzebuję taktyki? Mogę zagrać taktykę. I to może bardzo zaboleć. Daj mi tą lepszy... Czy ja to światło chcę wywalić finalnie? Mogę spróbować, bo mogę mieć zawsze e, zniszczenie spoko, ale już za późno. Lepsza obrona. Mogę mu zdusić światło. Spróbujmy. Spróbujmy zduszenie. trzy pięćdziesiąt cztery. I Jezus Maria, ale okropne mam te statystyki. Okropne mam te staty. Tu musimy wszystko bojowe, co się da wziąć. Chociaż nawet nie wiem, czy ja bym nie chciał zagrać tego, żeby mu inicjatywę obniżyć. Ale tu mamy bardzo ładne bojowe statystyki. A czy też tak dużo ich nie ma. Tak naprawdę chyba idziemy tutaj. Bo tu mamy aż siedem ataku. Tylko pytanie, bo ja bym chciał iść środkiem. Czy ja w sumie chciałem iść środkiem? Czy mogę iść na lewo po więcej stata? A, no ciężkie, ciężkie decyzje, bo tutaj to mamy generalnie... Nie, dobra. Idziemy tutaj, pójdziemy później na lewo. Jakiegoś smoka będziemy dobierać. Tak mi się wydaje, że tak zrobimy. No nie jest zbyt kolorowo, ale mamy dużo pieniążków, ewentualnie levele z tego, nie? To mi nie jest potrzebne, to mi nie jest potrzebne i to mi nie jest potrzebne, nie? dziesięć sześć mamy, dobra. Słuchajcie, jakoś... Jakoś to będzie wyglądało. Ja wiem, że dało nam obrzydliwe staty, jeżeli chodzi o spell powera i mogłem iść w Destro Kraśka, ale na Humana to chyba nie był najlepszy pomysł. <laughs> Tak mi się wydaje. Dobra, czy Piek będzie miał swojego revenge'a, czy szturm teleportu mi odda tak jak powinien? Mam taktykę, nie? Wjeżdżam w pierwszej teoretycznie. O, są smocz. Uuu, hu, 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 hu.
No to patrzcie, patrzcie państwo. Tu mamy tak naprawdę sporo stata, nie? Ja nawet wziąłbym to. Dobra, teraz pomyślmy. Ile potrzebuję dokładnie pieniędzy? Na pewno tą koronę smoka wezmę. Ze względu na to, że daje trochę wiedzy. I daje mi Alstat. I teraz tak. Z tego jest level, bo mam... Dobra, sprzeda- sprzedawajmy po kolei. Eee, zacznijmy od sopelka, bo tego nie będę potrzebował. I buty. Sopelek i buty. Zobaczymy, czy przypadkiem nie będę mógł sobie sprzedać jakichś surowców, jak u mnie z runami. Czy ja korzystam ze wszystkich? Siarka. Z siarki nie korzystam. Egzorcyzmu raczej nie będę grał. To jest... Yy, ile jest za siarkę? sto? Kurwa, bierzemy. Całą siarę sprzedajemy. Jesteśmy w domku, nie? Jeszcze z logistyki dostaniemy artefakty, więc jest spoko. Ale jak na razie staty troszeczkę poprawiliśmy. Mm, może dwa levele wskoczą? Kurde, we will see. Zaraz zobaczymy. Na pewno na początku trzeba iść e, sprzedać to, co mamy, bo może logistyka wpadnie. Nigdy nie wiadomo, you never know. Mm, sprzedajemy najpierw to. E, ostatni bastion czy ochrona? Ostatni bastion, nie, daj mi ekspercki atak, jeżeli już. Chociaż, może talent magiczny dla częstszych szturmów? To nie jest głupie. A jednocześnie jest głupie. Ostatni bastion. Więcej damage'a. Dobra, stawiamy wszystko na jedną kartę, moi mili. Wszystko na jedną kartę, że tak to nazwę. Więcej damażu, nie? Co dostaniemy? Krasnoludzki młot kowalski. Nie no, level. Zobaczymy, co mi da z tego levela. Witalki bym nie wzgardził. Ekspercka magia światła. Eee, też nie jest zła. Eksperckie światło też nie jest złe, bo mam wskrzeszenie, nie? Więc tej mamy też troszeczkę tam mamy. Więc nie będziemy narzekać. I zawsze to wskrzeszenie może na lejta coś zrobić, nie? Mamy niby to odbicie. Nie mamy reszty mistrzów. Jak z, jak z kryształami? Jak z kryształami muszę zobaczyć. No używam ich, ale niewiele. No, nie mam tego smoczej siły, więc smoka ulepszamy. Mamy też szturm T P. W tym wypadku gram tego smoka. Bo raczej będę szmoka, szmoka szturmował. Mm, odbicie pocisku w razie czego jest z niego. Słuchajcie, no ten ze szturmem T P tak samo jest gigaczadem. Dawaj tego. Mm, dawaj tego, bo wyciągania. Nie umiem za bardzo z niego korzystać, ale gramy nim. Dobra, słuchajcie.
Słuchajcie, moi drodzy. I zobaczymy, jak się przedstawia inicjatywa. Jest wyrównana? Jest wyrównana z tego, co widzę. No niektórzy mają mniej, niektórzy mają więcej. Dobrze jest. Mamy osiemnasty poziom, szesnaście, dwanaście, jedenaście, osiem. Bojowy Krasiek. Ze szturmem teleportu. Zobaczmy. Zobaczmy, jak bardzo szturm, te, szturm T P odda mi na tym Kraśku. Z run tak naprawdę runy egzorcyzmu nie korzystaliśmy, więc się pozbyliśmy. Wątpię, żeby grał mrok na tym humanie. Nawet jeżeli gra mrok, to niedużo mi da ta runa egzorcyzmu. To, czego się będę spodziewał w takim wypadku, to to, że taktyką po prostu wjadę w pierwszej turze e, grubaskiem na runie szału bojowego. No i go przeoram. Taki jest plan. A później jakiś szturm T P na smoku na szale bojowym i dalej oramy, nie? Liczymy na coś, okej. Czerwony, czyli wjazdowy. Understandable. Zrozumiałe wybory. Pytanie, co on gra. Nie ma taczki. Statów dwanaście, piętnaście, pięć, cztery. Nie ma za dużych. Dobra. Widać, że mamy całkiem nieźle ustawione jednostki. To bym ustawił w taki sposób. Raczej bardziej w taki, jak już. Eee, tak. Coś takiego bym nawet zagrał. Szczerze mówiąc. No i co? I jedziemy, nie? Jedziemy. Wydaje mi się, że jest ok. Dobra, on wiedzie i mi go zostawi pewnie. No spodziewałem się. Jest go dwadzieścia, no on ma tysiąc czterysta i nie mam tysiąc dwieście. No ile mi zabijesz? Masz ekspercki atak? Masz. Ekspercka obrona też jest. pięć, sześć, ok. Understandable. Ty tak naprawdę nigdzie mocno nie wjeżdżasz. Ty mi tu wlatujesz? Nie wlatujesz. Daj mi Battle Rage'a. I co? I uderz tu chyba, nie? Czy... Czy wait? On tym odleci na pewno. On ma dowodzenie? Ma. To jest przyspieszenie na kaszlonga. Trzeba uderzyć i chociaż troszeczkę go zranić. Mm, tutaj wydaje mi się, że lecimy Battle Rage'em. No i co? I uderzamy, nie? Przesuwamy, jeżeli się uda. Dobra. Słuchajcie, nie przesunąłem jego, ale za jednego go zraniłem chociaż. Jest to jakiś minimalny sukces. dwadzieścia pięć, ok. Słuchajcie, tu są plany. Tu są pewne plany. To jest na pewno boskie przewodnictwo na tym Alaryku. Nie. Zimna śmierć, okej. To patrzcie na coś bardzo zabawnego. Widzicie tą lukę tutaj? Teleport.
Mam jeszcze zmartwychwstania w razie czego. Dawaj Battle Rage'a. I dawaj, ciśniesz dwa, osiem, sześćdziesiąt jeden. No i klasa. I klasa. Mamy szarżę? Mamy szarżę. Super, tu skosa nie mamy. Czy ja chciałbym tutaj? Czy ja chciałbym tutaj? Chyba tu bym chciał. Chociaż tu? Też fajny. Ale dawaj tu skosik, czy tu? Nie, tutaj. Czego? Jego trzeba się pozbyć. Patrzcie, dwieście czterdzieści osiem mi oddał. Zażeganiec. Bolesny. Elemental Immunity nie. Odbicie pocisku nie. Ma odporność na ogień, ma ochronę. Mm. Chyba walnę go po prostu. Ze dwa i znamko naszło. Fajnie, ciekawie. Jeden, więc uderzy drugi raz, ale siedemnastu aż. Dwóch! Cholera, boi, bil, bije. Bije, mimo że mam zaawansowaną lepszą obronę, to i tak bije, nie? Dobrze, że mam to wskrzeszenie. Cztery. Jeszcze jest runka wskrzeszenia, trzeba pamiętać. Dwa, trzy. Czy ja chcę Battle Rage'a tu odpalać? Kurde, chcę. Ja wiem, że to jest e, w pewnym stopniu waste. Czy ja coś wyciągam? Doubt. Mam za trzy uderzenie. To uderzamy. Wiem, że gryf gdzieś wpada, ale gdzie to nie wiem. Patrzcie tutaj jak, jak, jak tyra. sto trzydzieści. No okej. Tu pewnie pójdzie Divine Vengeance. dwadzieścia siedem. Spodziewałem się. Daj mi wskrzeszenie. Ty jesteś na tym. Na runie szału bojowego. Czy mam jakieś dobre miejsce dla ciebie? Nie mam. Bij po prostu. Przesuwamy. Wydaje mi się, że bym tego gryfa chciał przesuwać. A i nie przesunęło. No ajajajajaj. Gierka mnie troluje. Daj mi to. I walimy na, trom na trąbę go. Trzeba się tego aniołka pozbyć. trzynastu aż. Kurde, ale... Wejdzie i go zabije raczej. Podniósł gryfa. dwadzieścia dwa, okej. Ciekawie, ciekawie. Jest grubo. Poszedł circle. On pewnie tutaj nim wejdzie. Raczej nie będzie szedł do przodu. Chociaż, chociaż może. Ciekawe.
dziesięć aż, okej. Ale mój drogi, ja mam tutaj runę zmartwychwstania. Jest ich mało, więc sobie użyjemy. I zobaczmy, co zabijemy. siedemnaście zabijemy. Nie zabijamy go. Mm, ile on ma H P? dwieście siedem. No jest sporo. Możemy coś przeszturmować. Pytanie co? Dziadka? Na prostą? Pomyślmy. Jakie mam wskrzeszenie? pięćset siedemdziesiąt. Mogę wskrzesić czterech tych, osiemnastu, trzydziestu trzech, osiemnastu tych. No dziadka bym jeszcze nie chciał wskrzeszać, bo jeszcze mam zwykłe. Deflect Missile mi nie jest potrzebne. Mógłbym prawkę niby rzucić, ale chyba wolę teleportować, skoro mam ten szturm T P K. I po prostu tepnąć jego tutaj, zabijając tego anioła. A, no tak, jest zamrożony, szturm T P nie działa. No i nie zabija, chyba że firewall. Ile ma? dwieście siedem. Cholera, próbuj. sto siedemdziesiąt cztery. No nie, i zostaje trzydzieści trzy. Fuck. Ściągnie kontrę. dziesięć aż. Ała. Jezu, czemu szturm T P nie działa na zamrożone targety? Ajajajajaj. Dałem, dałem dupy w tym. Tu mogę, mogę tu uderzyć. Patrzcie, praktycznie w ogóle surowców nie zjadłem, więc sobie użyjemy. Bo tu jest bardzo ładny hit w dwa targety. Nawet w takiej pozycji. Jeden, trzy, super. Dużego mi zabiłeś. Okej, no tego jest czterdzieści jeden, no. Tego jest osiemdziesiąt osiem. Trochę topniejemy, wiecie? Trochę topniejemy. Jeden. Jeden. sto dwadzieścia. Zabiję mi go. Kurde, i nie użyłem tej runy cholernej. Ajajaj. Dobra, zmartwychwstania, potrójny koszt. Raczej byśmy nie chcieli. Raczej po prostu berserkujemy za trzech. Dobra, chyba podnosimy, nie? Jakieś rezurekty gramy. Pytanie tylko gdzie? Nie ma nic sensownego, no ten gryf mnie kara. Chyba że jakiś teleport dziwny z tego gryfa. sześć osiem. A, to nic nie bije, fajnie. <laughs> Nie, no przegrałem to. Szturm T P nie oddał. Zbrutforsował mnie po prostu tym Alarykiem.
Ale strasznie mnie zbrutforsował. Nie mamy takiej różnicy statów. szesnaście dwanaście. On ma ekspert defa i ekspert atak. Ja mam zaawansowany atak i zaawansowaną obronę. Nie mam nawet ekspert ataku i zaawansowaną obronę. Strasznie mnie brute forsuje, tak szczerze mówiąc. A, i ciągle moraluje tym gryfem. No, tego już nie jestem w stanie użyć. Tu jest dwa, tu jest jeden, tu jest dziesięć, piętnaście. To raczej tu uderzamy. dwunastu aż. pięćdziesięciu siedmiu mi oddał. Aha. No, chyba pogralimy. trzydzieści cztery, trzy, trzydzieści. Mogłem rzucić tą masową odporność i zignorować całkowicie, ale też zwaliłem z tym... E, z tym szturmem teleportu, szczerze mówiąc. Mogłem to inaczej zagrać. No ale też koń wjeżdżający, kasujący mi tyle jednostek naraz. Trochę mocno. Próbujemy podnieść. Pytanie, czy to, to coś da. Bo jak gryf zmoraluje z pikowaniem. Dobra, nie zmoralował, ale to chyba i tak nic nie daje. Chyba nie mam na to tempa. Ten znowu wjeżdża i mi kasuje większość. A, nawet w ściankę sobie wjechał. Bar- A, bo on jest nawet przed nim, nie? Mimo że go podniosłem i to jest tysiąc dwieście do tysiąc ten. Ja pierdzielę. Zmartwychwstanie. No i co, tu uderzymy? Jak ten chłop mnie przetyra. Dobra. G G W P, bratku. P- Potęga Heavenu mnie styrała. Krasiek, nie, Krasiek niegrywalny. No i dobra, no i mamy drugi odcinek, na którym to ja jestem bity. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i cześć.